Witam bardzo serdecznie. Winogrona śmiga do góry. Tu kapustka rośnie. Już miejscami nawiązuje główki. Tu sobie takie, takie włoski są. To jest por. Będzie, będzie dużo kapustki na obiadek. Tu winogrona tu wąsy puściła. Ponoć je trzeba obrywać. Jeszcze chwilę i pójdzie na podwórko. No, tu jej wiaterek ładnie dmucha. Zaś nowe listki wypuszcza. O, a tu już ma zaś kolejne, o. To tyle.